To były samoloty, gdzie on się przyczynił gremialnie do tych sukcesów, które wtedy były. No dzisiaj to już upadło, bo zakłady zbombardowane pracują, ale raczej trudno będzie się podnieść. Ja z nim się bardzo często spotykałem, za każdym razem jak byłem w Kijowie, to go odwiedzałem i troszkę teraz o samolocie AN-28. AN-28 był rozwinięciem konstrukcji radzieckiego samolotu AN-14 Pszczółka. Zaraz pokażę, który to jest ten pierwszy samolot, taki prototypowy, mało, mało atrakcyjny, ale to była pierwsza konstrukcja, na bazie której troszeczkę zmieniono wygląd, tak bardziej powiedziałbym aerodynamiczny, silniki turbo i to był AN-28, który został wyprodukowany w Kijowie tylko w formie samolotów prototypów. Nigdy nie było uruchomionej w Kijowie produkcji seryjnej. W 1978 roku rząd polski i rząd radziecki podpisały międzyrządową umowę, na bazie której otrzymaliśmy dokumentację samolotu AN-28 w rozsypce, ja bym to nazwał. Widzę, że są tutaj konstruktorzy z tych czasów mieleccy, to wiedzą, co to znaczy. Dostaliśmy wagon lub dwa po prostu papieru, no w fatalnym stanie, w tym, że to były szkice, po prostu szereg szkiców, na których tworzono i budowano prototypy, nie martwiąc się, jak będziemy produkować serię potem. I ta dokumentacja prototypowa tak zwana, ja bym tego tak nawet nie nazwał, tak naprawdę, przyszła do Mielca, zrobiono, wtedy powołano bardzo duże biuro konstrukcyjne, do tego, żeby powiązać to wszystko ze sobą, przyjechało do nas tutaj 150 około konstruktorów z Kijowa i tak wspólnymi siłami tłumaczyliśmy tą dokumentację na język polski i ją, że tak powiem, useryjnialiśmy, żeby z tego coś można było zbudować. Ja nie będę mówił, ale poprawek do tej dokumentacji było kilkaset tysięcy. To wszystko było robione mieleckimi rękami. Kiwa tylko przyjeżdżał od czasu do czasu do Mielca, nadzorował i tak dalej, ponieważ wszystkie zmiany musiały uzyskać jego podpis, zgodę i tak dalej, no bo on był generalnym, głównym konstruktorem.
Zrobiliśmy ten samolot i był w 1983 roku pierwszy lot. Zaraz przejdę. Tu są dane i widać to dane, które są popularnie znane, tak jak An-28 Skytruck, to mniej więcej wszyscy widzimy. Ale chciałem pokazać też, tu jest opis, jak to się odbywało, jakie były etapy. W Mielcu takimi głównymi partnerami, którzy nadzorowali proces projektowania, budowy, prób i tak dalej, to był inżynier Szaniawski i Kieroński. Zobaczymy ich później. To są znane nazwiska, obaj nie żyją, a ja się szczycę tym, że też uważałem się za ich przyjaciela i razem zaczynaliśmy właśnie w Towarzystwie Miłośników Ziemi Mieleckiej, w sekcji lotniczej, tą współpracę, żeby te dni lotnicze można było robić. I proszę, tutaj jest zdjęcie z pierwszego lotu, po pierwszym locie. I Kiwę, nie mam wskaźnika.
Jest Kaziu.
Jest? A, jak się go włącza? Pomóż, bo mój tytuł doktora za mały jest. Kolega mówi, że baterię. Jak to się mówi. Ale zaczniemy od Kiwy. Kiwa jest ten z teczką w środku. To jest pan Kiwa. Po lewej stronie mamy pilotów, którzy ten lot pilotowali. Rosyjskich, o, tutaj. To są ukraińscy piloci. Jeden, ten Tierski, teraz Zbyszek go pokazuje, pierwszy. On później przyleciał samolotem Rusłan do Mielca, ten słynny przylot, co był. Za panem Kiwą stoi pan Wróblewski, pan Kiepiel, to są dyrektorzy OBR-u wtedy. Dalej stoi pan Szaniawski. Zbyszku, wskazujesz?
Tak.
Szaniawski. Pan też świętej pamięci dzisiaj Czesław Kolisz, który był konstruktorem prowadzącym. Ja miałem zaszczyt być jego zastępcą i doprowadzaliśmy z Czesławem pierwsze 5 samolotów od półmontażu do wylotu do Lwowa. To było nasze zadanie.
O, ja koło Kolisza stoję. Nie wiem, czy poznajecie, ale takie bujne włosy miałem. Trochę. Tutaj grupa... O, pan Bomba, nie wiem, czy znasz, Zbyszek. Czekaj, to jest następne zdjęcie. Pan Wójtowicz, przyszły dyrektor OBR-u. Pan Kieroński koło niego w okularach. Także to jest ta ekipa ludzi. To zdjęcie no, chyba dobrej jakości, ale to są z prywatnych archiwów, także trudno było znaleźć. Proszę o następne. To jest w tym samym dniu robione zdjęcie, tylko bardziej już z ukraińskimi doradcami. Ale Kiwa tam w środeczku jest. Odbiorca wojskowy, także to. Proszę o następne. To jest takie zdjęcie z produkcji, gdzie przyjechał Kiwa ze swoimi inżynierami i tu w obecności Szaniawskiego sprawdzają dźwigar czy coś, co było produkowane. Jest koło Kiwy, który jest skrajnie. O, tak. Koło Kiwy, który skrajnie stoi, jest też pan Radczenko. To był taki zastępca Kiwy na bieżąco w Mielcu działający. Zresztą pan Strusiński potwierdza wszystkie te moje nazwiska, które mówię, a reszta to są Ukraińcy. Następne proszę. To jest takie, znalazłem w domu 2 czy 3 takie dziwne zdjęcia z jakiejś narady, ale bardzo ważnej, ponieważ osoby, które tu uczestniczą, były wtedy główne dla przemysłu lotniczego, być może w Polsce. Dyrektor Ryczaj, ten od góry drugi siwe włosy ma kręcone. Dyrektor OBR-u Rudny wtedy. Piotr, tak. Pan Jerzy Kieroński, potem ja, nie wiem, jakąś tam rolę pełniłem, pan Kiwa, tam z tyłu wystaje głowa pana Kocyły nad Kierońskim. I Kolisz, tak, i Czesław Kolisz. A ten pierwszy tutaj z lewej strony to jest Bałabujew, generalny konstruktor w tych czasach Antonowa. On wtedy był generalnym konstruktorem MRI i Rusłana.
Zresztą byliśmy kiedyś z Ryczajem w Kijowie, pochwalono się oczywiście Rusłanem, który potem do nas, do Mielca przyleciał, ale żeby nas troszkę na kolana położyć, to poprosił nas do autobusu i pojechaliśmy na lotnisko i tam gdzieś za krzakami stała Mrija. No dla nas to był szok, taki ogromny samolot, 6 silników, napęd kolosalny i on chciał zrobić takie wrażenie, ten Bałabujew, bo on konkurował trochę z Ryczajem o to, bo oboje byli posłami na Sejm, oboje byli dyrektorami takich i każdy się popisywał przed sobą. No i wchodzimy do samolotu, to taka anegdotka, a mieliśmy szybko dolecieć do Lwowa w ten dzień. Wchodzimy do samolotu, a tam orkiestra, stoły zastawione, bankiet, alkohol, morze, zakąski, no po prostu szok. To było oczywiście, dowieźli nas do tego Kijowa, tylko no, na noc dopiero. Proszę następne jeszcze, no to jest z tego samego posiedzenia. Kiwa, ja, Kieroński, Rudny, Ryczaj, a tu Bałabujew wygląda. No Bałabujew, bo to były czasy pełnej komuny, można tak powiedzieć, w Związku Radzieckim. On się czuł taki no, niezatapialny, że wszystko mu wolno. No, taki czynownik radziecki, ale konstruktor, inżynier. I to, co ja zapamiętałem z jego pobytów w Mielcu, to na przykład miał specjalnego człowieka, który z nim wszędzie chodził i tak dalej, i który próbował wszystkie dania, które on chciał zjeść, łącznie z wodą mineralną. Najpierw wypijał on i pozwalał mu wypić. <laughs> Takiego człowieka. Proszę? Wszystko. Także to był taki niezwyczajny po prostu, ja się pierwszy raz w życiu i ostatni z kimś takim spotkałem, no ale tak było. Tutaj zdjęcia chyba przez pana Rysiu, twoje to są, tak? Pana Strusińskiego też z tych czasów. Tu jest pan Strusiński, drugi w okularach, pan Szaniawski, Kiwa w środku i ostatni to jest pan Kijanka, tak.
Kijanka. Tadeusz.
Pan Kijanka. No i tutaj z podobnych czasów też Szaniawski, Kiwa.
No i radzieccy wtedy tak zwani doradcy radzieccy. Ja jeszcze chciałem taką anegdotką zakończyć. <clears throat> Chciałem powiedzieć, że to był An-28. Później na bazie tego samolotu, poprzez bardzo poważne modyfikacje i tak dalej, zrobiono już te samoloty, które dzisiaj znamy, czyli Bryzę, Skytruck i tak dalej. Głównym pomysłodawcą wtedy był inżynier Warzocha od silników. On spowodował, że na samolocie zastosowano silniki PT-6 Pratta Whitneya. Wcześniej były rosyjskie TWD-10. Tutaj też pokazuję tych, którzy nad rozwinięciem samolotu najwięcej się przyłożyli, czyli inżynier Szaniawski, inżynier Kolisz. Nie mogłem znaleźć nigdzie zdjęcia pana Kierońskiego, ale wcześniej żeśmy go widzieli. I ten samolot miał podlegać dalszemu rozwojowi. Tutaj pokazuję. Chcę powiedzieć, że jak ja byłem prezesem PZL Mielca, to w pewnym momencie zauważyliśmy, że samolot staje się trudno sprzedawalny. Ja wyjaśnię dlaczego. On był projektowany tak naprawdę jako samolot pasażerski jakoby, ale on się nie nadawał na samolot pasażerski. Z jakich powodów? Po pierwsze, kabina była nieciśnieniowana, czyli pasażer odczuwał zmianę ciśnienia w czasie lotu. To dla dzisiejszej doby jest niedopuszczalne w ogóle. Był bardzo prosty, ale dzięki tym właściwie wadom dla pasażerskiego samolotu miał z kolei kolosalne zalety jako samolot do zadań specjalnych, do przewożenia żołnierzy, do specjalnych misji patrolowych, takich. I w zasadzie on takim się stał z biegiem lat, że to jest samolot patrolowy, a nie transportowy. Tak i dzisiaj jest. I kiedy już ta sprzedaż nam kulała bardzo, postanowiliśmy, wpadliśmy na taki pomysł, że zrobimy sobie samolot sami, trochę większy, bo tak Amerykanie nam wskazywali. O, żeby był trochę większy, ale krótko lądował, startował i tak dalej. No, ale większy, żeby się jakieś tam kontenery mieściły, nie będę już opisywał jakie.
Ale się okazało, że nie mieliśmy już odpowiedniego biura konstrukcyjnego. Te lata zmian spowodowały, że biuro się pomału deformowało nasze i nie miał już kto tego projektować. Więc zebrałem konstruktorów, przygotowaliśmy się i w takiej większej grupie żeśmy pojechali do Kijowa namówić Kijów, żeby nam pomógł zaprojektować. W sensie, że wy zaprojektujcie, zbudujcie prototypy, a my będziemy produkować ten nowy samolot i z każdym samolotem będziemy coś tam wam za to oddawać. Idea została złapana. Przyjechaliśmy do Kijowa, na takiej dużej sali była narada, ja ze swoimi konstruktorami i Kiwa ze swoimi. No i ja występuję z taką prezentacją i mówię: słuchaj Dima, potrzebujemy samolotu podobnego do Skytraka, krótki start, lądowanie, żeby troszkę szybciej latał, ale był większy, więcej mieścił. I tak mu opowiadam. A on tak patrzy na mnie i przy wszystkich pyta: Zbyszek, ale to wyjdzie nam kaczka. A ja mówię, dlaczego tak mówisz kaczka? Mówisz, kaczka chodzi, lata i pływa, ale wszystko robi no, źle. Że nie da się zrobić samolotu, że wszystko, będzie wszystko umiał i wszystko dobrze robił. Zmarł, jak powiedziałem, w Estonii w lipcu. Firma działa bez niego dużo gorzej.